Wybraliśmy tę inwestycję, ponieważ jest przyjazna dla rodzin.
To było nasze podstawowe kryterium. Dodatkowo jest dużo terenów zielonych.
Zainteresowała mnie ta inwestycja ze względu na lokalizację, ponieważ y, jesteśmy y, z mężem, z dziećmi wcześniej y, mieszkańcami tego osiedla od czterdziestu ponad lat. I tutaj ze względu na dobry klimat, na dobre otoczenie, na starość chcielibyśmy, jeśli będzie taka konieczność, zmienić miejsce i przejść do bloku z domu.
Zielone tereny, dużo ścieżek rowerowych, niewielka odległość od centrum, no przede wszystkim też układ osiedla, który powoduje, że bloki nie są blisko siebie, czuć tą przestrzeń i to jest właśnie to, czego poszukiwałam w moim przyszłym mieszkaniu.
Bardzo cenię sobie spokój i ciszę. Uwielbiam chodzić na spacery, jeździć na rowerze, aktywnie spędzać czas, dlatego tutaj te miejsce wiem, wiem, że da mi tą właśnie możliwość.
Dlaczego Nowa Wygoda? Sama nazwa mówi, że, że, to jest, że tu jest nowo, świeżo i jest wygoda. A przy okazji dodam, że to jest moja, moja druga, druga inwestycja, drugie mieszkanie naszej rodziny. Nasi synowie są bardzo zadowoleni z kombinatu i polecam wszystkim tego dewelopera.